Łabuda. I czy będzie podanie do kontry? Jest podanie do kontry. Aneta Łabuda zdobywa bramkę. Będzie podanie do Karoliny Kochaniak-Sali. Chciała przerzucić piłkę, a tutaj Łabuda i będą jeszcze 2 minuty kary dla Gliwińskiej. Zdziwiona Gliwińska. No zobaczmy, teraz Zimny wyprowadzana do rzutu. Nie. O, źle to zrobiły. Szansa na kontrę. Pusta bramka, jest trafienie Anety Łabudy. Krawczyńska. Teraz jeszcze Łabuda zebrała piłkę. Nie ma też faulu. Jeszcze raz do skrzydła. Łabuda trafia. Też dobre wejście Łabudy w odpowiedzi Łabuda szybko i znowu. No taka jest teraz różnica, że Zagłębie bardzo szybko wznawia i szybko zdobywa bramki. Teraz dogranie do skrzydła. Łabuda trafia. Galińska jeszcze przerzuciła do skrzydła. Machado Matieli, nie ma faulu. Łabuda, pusta bramka, jest trafienie. Najsprytniejsza Aneta Łabuda, jej siódma bramka dzisiaj. Machado Matieli, Galińska do skrzydła. Łabuda jeszcze raz skutecznie Aneta Łabuda, też ósma bramka skrzydłowej Zagłębia. Spokojnie przygotowana kolejna akcja, ale widzimy, jaka wysoka, agresywna obrona. No i to już jest koniec spotkania. 33-29, Zagłębie wygrywa. To zostanie MVP. Tak jest, Aneta Łabuda, wielkie brawa dla skrzydłowej. A więc ogłaszamy 21. zwycięstwo Zagłębia Lubin. Nadal mistrzynie Polski pozostaje niepokonane.